Cześć wszystkim, tu Kaya. Dzisiaj będę prowadziła trening w Xtreme Kids. Witam wszystkich widzów oraz mój zespół. Izę, Gabi, Misię, Julka, Julkę, Lilę, Ale oraz specjalnego gościa Maxa. Przypominam o podstawowych zasadach. Trzeba mieć przy sobie wodę, tak jak ja mam tutaj, o. Wygodne ubranie oraz kogoś dorosłego przy sobie, jakiegoś opiekuna. Jeszcze zanim rozpoczniemy rozgrzewkę, trzeba sprawdzić, czy mamy wystarczająco miejsca. Robimy taki samolocik i kręcimy się. Jeżeli ktoś się dotyka, to trzeba się lekko przesunąć. Ktoś się dotyka? Okej. Możemy rozpocząć rozgrzewkę. Na rozgrzewce zaczynamy. Marsz, nogi. Teraz dokładamy ręce. Proste plecy. Wysoko kolanka. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Super. Teraz każdy podchodzi i możemy się napić wody. Mamy 10 sekund przerwy. Pamiętajcie, głębokie oddechy i wracamy na swoje miejsca. Teraz druga część rozgrzewki. Robimy marsz. Ręce do boku. Idziemy tak. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Teraz dajemy ręce tu i będziemy klaskać. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Teraz każdy ma 15 sekund i można się napić, jeżeli ktoś potrzebuje. Kontynuujemy. Teraz marsz. Ręce. 5, 4, 3, 2, 1. Klaskamy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? Teraz stop i dajemy ręce na pośladki i bieg. Uderzamy piętami. 10, 9, 8, 7, 5, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Super. Robimy 3 głębokie wdechy i wydechy i od nowa. Raz, dwa, 3. Super. Teraz znowu marsz. Ręce do boku. Raz, 2, 3, 4, 5. Teraz klaskamy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stop. I ręce na pośladki i bieg. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Znowu 3 wdechy i wydechy. Raz, 2, 3. Ok. Ostatni raz powtórzymy to. I marsz. 5, 4, 3, 2, 1. Ręce do boku. 5, 4, 3, 2, 1. Klaskamy. 10 razy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Stop. I teraz ręce na pośladki i bieg. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Ok. Teraz każdy może się napić wody. Teraz robimy kolejne ćwiczenie. Będziemy najpierw skakać w miejscu, a potem dokładamy ręce i stworzymy takie skakaneczki. Ok, najpierw skaczemy przez 10 sekund. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, 8, 10. Ręce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Ok, super. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Ok, jeszcze raz. Uwaga i 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ok. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech.
Super. I ostatnia seria tego. Uwaga. 5, 6, 7, 8, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Super! Teraz bierzemy wodę i też oddychamy. Robimy taki lekki rozkrok tylko i robimy tak. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. I ostatni raz. Wdech, wydech. Super, brawo! Brawo dla uczestników oraz widzów. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam na więcej treningów z Kają, która mnie motywuje. Pa!